Witaj, ja jestem Mithrandir i to jest kolejny odcinek Zagrajmy w SimCity. Oczywiście kontynuujemy sobie nasze miasto Khorinis, naszą zabawę w tym mieście. To już jest chyba trzeci odcinek. Dzisiaj w ogóle tak no, nagrywam trochę niespodziewanie, bo mam. Dzisiaj jest środa i właśnie pisałem egzamin gimnazjalny no ogólnie z historii i z polskiego, czyli z przedmiotów humanistycznych. I tak właśnie trochę sobie w formie rozluźnienia postanowiłem pograć w SimCity i przy okazji wam nagrać. Bo też przez weekend, przez całe święto nie miałem za bardzo czasu, żeby coś wam nagrać. Już mam takiego fajnego kurczaczka. To tak fajnie piszczy. <laughs> Tu mi leży na biurku. Co będziemy robić w tym odcinku jeszcze nie wiem, bo nie pamiętam za bardzo, na jakim etapie jesteśmy w naszym mieście. Jakimś chyba industrialnym, ale nie pamiętam, chyba cały czas nam brakowało pracowników, ale nie pamiętam, czy zażegnaliśmy ten problem, czy nie. Zresztą zaraz się wszystko okaże. Nie lubię, że to mi się tak długo wczytuje, nie wiem dlaczego w sumie. Jakby co, to wam tutaj wytnę ten fragment wczytywania. Teksturowanie terenu. Bezdomni miasta będą zbierać się w parkach, zabierając cenne miejsce. O, jesteśmy w naszym mieście. Wyostrza się i ładnie. Dobrze. Co my tu mamy? O, oczywiście muszę przyspieszyć, oczywiście. I jak to się... A, tutaj się sterowało. Mamy jakieś misje? Mniej mieszkańców. Nie, o budżecie nic nie chcemy, no. Dziękuję. Widzę, że bardzo ładnie tutaj zarabiamy. Kształcenie nas trochę kosztuje, ale... O, co od nas chce ratusz?
Bosnirch Gozen,
Gdybyśmy dodali Wydział Finansów.
Barble Bartley and Fire.
Wydział Finansów. Możemy zrobić w sumie. Nie wiem, czy teraz konkretnie, koniecznie, ale... Nie sposób się nudzić w mieście, fajnie. To jest fajne, tutaj taki wielki domek, a tutaj taki mały. Prądu duże nadwyżki, no wody tak średnio. Ścieki mamy nadwyżki. W sumie jest moduł ratusza, tak, w sumie mogę zobaczyć ten moduł ratusza. Chodziło o Wydział Oświaty, czekajcie. Szkoła średnia, uniwersytet, aha. To jest ten Wydział Finansów, który pozwala właśnie na stawki podatkowe możemy ustalać. Bezpieczeństwo, szpital, wielka jednostka straży. O, to się na pewno kiedyś przyda. Nie wiem, czy koniecznie w tym mieście.
Transportu. Pasażerski, dworzec kolejowy, terminal autobusowy, dok promu. Pompownia wody, czyszczenia ścieków, centrum recyklingu. To się może przydać później. Wiecie co, na razie tylko postawimy znak ratusza i tyle. <laughs> Nie będziemy nic tutaj budować. Czy ja już gdzieś dom burmistrza zbudowałem? A nie wiem, ale niech tu będzie. Nie, nie zbudowałem, może przecież tylko raz. Ja to jestem inteligentny. I te buźki lecą przez całe miasto. Co? Czuję, dym pali się, dobra. Ale moja straż sobie powinna poradzić. Powiem wam, że jest ładnie. Nie, nie widzę... Wow, dobra, to nie jest ładne. Widzę, że strasznie mamy drogi zakorkowane. No właśnie, transport publiczny. Korek drogowy na autostradzie, o to mi chodziło. Patrzcie, jakie korki. No to już wiem, co robimy następne. Co tutaj? Parkuj i jedź. To chyba autobus. Nie właśnie, czy autobusy, czy tramwaje zbudować. Normalnie wolałbym się was zapytać, ale niestety takiej opcji nie mam, bo to nie jest live. Przystanek tramwajowy. Najlepsze miejsce postój simów w drodze. Czekajcie. Ding, ding. To zajezdnia jest podstawy systemu tramwajów w mieście. Trzeba dodawać, tak, tak. A. Znaczy plus z autobusów, że nie trzeba budować torów i przez to wychodzi o wiele taniej. Autobusy tylko 20 tysięcy, jak widzicie. Dobra. To zdecydowałem. Zacznijmy od autobusów. Może je postawimy gdzieś tutaj. Albo inaczej, inaczej. Droga. Budujemy już od razu tutaj drogę. I w to miejsce tutaj postawimy autobusy, żeby tutaj było całe miejsce tylko na autobusy. Tak, przystanek zaraz będzie. Wymaga... Dobra. To musimy umieścić gdzieś, gdzie jest dużo mieszkańców, myślę. Powiem wam, że tego już nigdy nie umieszczałem. No to tak po trochu. Żeby w sumie wszędzie było. Żeby każdy mógł sobie wsiąść do autobusu. Dobra. No to teraz czas na przystanki. Bo te punkty działają właśnie jak przystanek. Więc automatycznie w tych miejscach, gdzie postawiłem te punkty parkuj i jedź, nie muszę budować przystanków.
No dobra, w sumie ładnie. Tutaj dam też, żeby, bo pewnie do pracy jadą. No. I powinno być od razu lepiej. No może nie aż tak od razu, ale mógłbym zobaczyć, ile tutaj jest autobusów. Autobusy 3. To już się rzuca w oczy, że musi być więcej. Bo mam dość spore korki, dużo ludzi w mieście. W sumie 5. A walniemy od razu wszystkie. Co się będę, jak już budować, to z rozmachem, szczególnie, że pieniążków mam nawet dużo. No. I zobaczymy, jak się będą sprawdzać. A, ucieka mi, ucieka mi. Czekaj. Ugh. Czekajcie, pauza. Nie będę się gonił z tym autobusem. Możemy sobie pooglądać autobus. <laughs> Jak tu jeździ. Dobra, znudziło mi się. <laughs> Co ja miałem tu zobaczyć? A, już wiem, te przystanki. To. Pasażerowie 59. Aktualnie oczekuję 9. I tu mamy właśnie, jak jeżdżą nasze autobusy. Bardzo fajnie. To powinno na razie nam trochę pomóc. Dobra, trochę nam rozładować te korki, chociaż widzę, że <laughs> same autobusy teraz tu jadą. No dobra, to w sumie mogłem to już zrobić też wcześniej. Ulepszymy te drogi już. Na razie bez tramwaju, ale na wysokiej gęstości. I tą też. Żeby już tutaj były te aleje tej wysokiej gęstości. Takie sobie tutaj kółeczko zrobimy. Dobra. Trochę nam to pomoże. Na czym w sumie można by się teraz skupić? Chcę zobaczyć, jak nasi pracownicy. Jak zwykle dużo wakatów. To jest trochę irytujące. Ale spróbujemy coś zaradzić. Inaczej. Spróbujemy sobie tutaj łuk. Widzę, że tutaj jest nierówny teren. Przez to taki dziwny nam wychodzi ten łuk. Nie, tak będzie nieładnie. Normalnie prostą tu jakoś poprowadzimy.
Dobra, będzie tak dziwnie, ale trudno. Oczywiście wszędzie tutaj mieszkania. Co tu jest to tak dziwnie? A nie wiem. Dobra. I ładnie. Widzę tutaj jakieś sklepy udareczka. <laughs> O, widzę tutaj nasze budynki bardzo dużo szybko się zwiększają. Poziom techniczny niestety dalej jest niski, co jest dziwne, bo mam szkołę. Jak umierają, to niedobrze. Pusta fabryka. Musimy dokądś wysyłać towary, tak? W sumie, czy ja mam jakiś magazyn? To jest magazyn, tak? No, frachtu dość dużo cały czas mamy. Nasze kopalnie. Kopalnia bardzo ładnie. Właśnie, elektrownia. To jest elektrownia? Tak. Elektrownia też spokojnie sobie radzi. Dobrze. To możemy trochę pobawić się bardziej w kształcenie. Bo szkoła podstawowa gdzieś tu powinna być. O, tutaj. O, szkoła podstawowa widzę, że idzie dobrze, więc uczniowie. Niezapisani 400. To możemy w sumie zbudować gdzieś jakąś inną szkołę, na przykład szkołę średnią. Ale wymaga właśnie Wydziału Oświaty. Powoduje mniej pożarów, no właśnie. Dobra, to już wiem, co dobuduję. Będzie to Wydział Oświaty, czyli to. Gdzie by to zbudować? Tutaj. No i bardzo ładnie. No petycję, no w sprawie budowy szkoły średniej właśnie to chcę zrobić. I damy ją gdzieś tutaj. W ogóle nie wiem, dlaczego mam tutaj na czerwono. Tu jest straż. Ale w tą stronę będę mógł spokojnie rozbudowywać.
Dobra, jestem z powrotem, sorry, tam musiałem sobie porozmawiać z pewną osobą. Co my tu mamy? Znak. <laughs> W jaki sposób zdołał pozostać bez graffiti. Ale autobusy to jest chyba te same co tam. Sala gimnastyczna. Fajnie, fajnie. Czekajcie, zaraz gdzieś ją tu wcisnę, bo fajna rzecz, sala gimnastyczna. Teraz oczywiście moje wydatki się trochę zwiększą na kształcenie, już to zresztą widać. No ale cóż. Taki los. Żądamy tramwajów. Spokojnie. Zwarcie elektryczne, tak? Ale bogaci tu są w ogóle już. Tylko ci tacy biedni, w ogóle nie wiem, co tu się dzieje. Zaraz to zobaczymy. Już to takie najbogatsze skwery możemy tu budować w sumie. Amfiteatr. O. Luksusowe osiedla już w budowie. Jak wokół umierają ludzie. O, trwa budowa. Tutaj te całkiem najbogatsze. Bardzo fajnie. Będziemy mieli większe podatki od nich. No i tak jak myślałem, w końcu ścieki się nam dały we znaki. Niestety muszę tutaj gdzieś walnąć rurę odpływową. No, sorry no. Nie mam wyboru. I znowu są niedobory pracowników. No co ja mam tu poradzić? Muszę dobudować znowu. Widzę, że tutaj też upgrade'ują. Ze zdrowiem. No, cały czas mi tu pisze, że umierają. Klinika. Zbudowałbym szpital, ale szpital jest bardzo dużym wydatkiem. No i oczywiście wymaga tam działu oświaty i tak dalej. Nie oświaty, tylko no wiecie czego. Bezpieczeństwa. Więc to też jest taka dość poważna inwestycja. Więc zacznijmy po prostu od budowy kilku mniejszych klinik. Coś tu jest nie tak, widzę. Czyli co są? A, bo oni idą piechotą, tak? Czemu to jest takie na czerwono?
Urge believe.
Szuka nowej pracy. A. To są ci bogaci. Gęstość też jest większa. No tu musimy jeszcze klinikę postawić. Co tu chcecie?
Prado Prado.
Całonocna impreza.
Frosted.
Śmieci może być trochę więcej. Nie, nie mam. No jak nie to... Tutaj. Dobudujemy śmieciarkę, bo tam nam zapowiedzieli, że będzie dużo śmieci. To trzeba się tym zająć póki czas. I mamy kasę, to spalarnię się zbuduje. Będzie nam trochę bardziej większe zanieczyszczenie. Jak te ścieki teraz się układają? A widzę, że teraz tutaj nic nie płynie, tak sobie śmiesznie zbudowałem. No, teraz tutaj jest. Działa z maksymalną tą szybkością. Tutaj też będę musiał, żeby coś tak jakoś na pół podzieliło. Bo ta w ogóle tutaj jest niepotrzebna. Ale sobie mogę sprzedawać moce przetwórcze jakby co sąsiadom, których jeszcze nie mam, ale <laughs> coś się zrobi. No to co, uważam, że nasze miasto bardzo ładnie się rozwija. Nie mamy póki co właściwie żadnych poważniejszych, większych problemów. Bardzo przyjemnie mi się w ogóle gra, mam nadzieję, że wam się też przyjemnie ogląda. W sumie możemy trochę się wziąć tutaj za rozbudowę. Dziwi mnie, że mam tak mało fabryk, a mam tak duże niedobory tych pracowników. Nie wiem, czy oni po prostu nie chcą pracować w tych fabrykach, czy co. Bo to jest normalnie bardzo dziwne. Będę musiał takie śmieszne rzeczy tutaj teraz porobić. O, typu takie coś i tutaj strefy mieszkaniowe zrobić. Może jednak lepiej nie. Ach, nie tak. Chociaż w sumie, dobra. Jak tutaj wygląda wartość terenów, to mnie bardzo interesuje. Oczywiście bardzo kiepsko, no ale to było do przewidzenia. Ale zaraz się je podwyższy.
No tutaj widzę, że spadło bardzo wartość terenu przez tą oczyszczalnię. Ale nie szkodzi, nie szkodzi. Załata się tą dziurę. Zaraz będę miał tak duże wydatki na parki, że to jest niemożliwe. Gdzie to są parki? O właśnie, patrzcie, jakie mam duże wydatki na parki. No ale trudno. Jak chcę mieć ładnie, to trzeba to przeboleć, no trudno.
Huh. Fug.
A, oni są bogaci, tylko gęstość jest mała. Ale to gęstość też się sama zwiększy.
Ukudexel barfim.
Świetne miejsce ma kształconych mieszkańców. To jest fajne. Ale tutaj poziom techniczny, no. Chyba że... A, może poziom techniczny trzeba zwiększyć jakoś inaczej. Powiem wam, że tego nie wiem. O, potrzebujemy wody. Ohoho, no rzeczywiście, tutaj z wodą licho. Tutaj za dużo tej wody nie ma, ale... Ja wprowadzimy więcej. O, a tutaj to mi się zrobiło. Tutaj ludzie jeżdżą tak w kółko. No. I teraz jest o wiele lepiej. No, już się tutaj zwiększa. Lepsze budynki się robią, jak widzicie. Co, myślę, że to byłoby na tyle w tym odcinku na razie. Co będzie w następnym, nie wiem. Może będziemy kontynuować to miasto, albo sobie zrobimy na jakiś czas nowe miasto w tym samym regionie. Zobaczymy. Więc żegnam was Mithrandir. Do zobaczenia w następnym odcinku. Na razie.